Dzień dobry, mam na imię Mariusz. Czasami w komentarzach czy w innych miejscach trafiają do nas pytania. Rekuperacja czy klimatyzacja? Nie rozumiem do końca tego pytania, ponieważ w jakim kontekście jest stawiane, ponieważ to są zupełnie dwie oddzielne instalacje, które mają różne zadania. Zadaniem systemu wentylacji czy rekuperacji jest e, utrzymywać odpowiednią jakość powietrza, czyli usuwać zanieczyszczenia z naszego domu, dwutlenek węgla, wodę, zapachy, wszystko to, co emituje chemia budowlana, a w to miejsce wprowadzać przefiltrowane, czyste powietrze. Natomiast zadaniem klimatyzacji, tak jak i również układu ogrzewania w naszym domu, jest dbać o temperaturę tego powietrza, czyli dbać o komfort cieplny w naszym domu. I tak jak ogrzewanie pracuje na powietrzu wewnętrznym, czyli na tym powietrzu, które jest wewnątrz domu, tak samo również pracuje układ klimatyzacji. W większości jednostek układu klimatyzacji, jednostek wewnętrznych, następuje proces schładzania, ale przede wszystkim, przede wszystkim osuszania tego powietrza. Czyli za każdym przejściem powietrza przez jednostkę wewnętrzną klimatyzatora, to powietrze jest schładzane, osuszane. Natomiast układ wentylacji rekuperator pobiera powietrze z zewnątrz, gdzie to powietrze jest no właśnie filtrowane, w odpowiedniej ilości usuwane, tak by, wróć, jakby zakręcone. Zadaniem wentylacji jest dostarczać powietrze z zewnątrz, zadaniem systemu klimatyzacji jest obrabiać powietrze wewnątrz pod względem temperatury. Więc pytanie, czy rekuperacja, czy klimatyzacja? Nie rozumiem tego czy. Jak dla mnie to rekuperacja i klimatyzacja i układ ogrzewania, te trzy układy zapewniają nam komfort cieplny e, przez cały rok w naszym domu. Gdybyś miał więcej pytań, zapraszam do doradztwa firmy reqnet. Na dziś dziękuję. Do widzenia.